Yo, siemanderko, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj chcę pokazać Control Shamana. Więc zróbmy sobie Mulligana. No, możemy zrobić coś takiego. Ehm, na czym Control Shaman polega? A w sumie na wielu rzeczach. No mamy oczywiście Brukana, mamy Mutanusa, nie ma tutaj jakiejś wielkiej tajemnicy. Mamy zaśnieżonego strażnika, którego możemy sobie kombić z przebiegłą papugą i w ten sposób mrozimy stół przeciwnikowi, sami tworzymy sobie duże kreatury. Mamy rządy Neptuliona, które tworzą nam dwie duże jednostki, które mogą nam posłużyć albo do zabijania, albo po prostu do zostawienia stołu. Mamy murloki, to jest też bardzo fajna, fajna rozkminka. Mamy murloka tego z kuchciaskiem i z błazenkiem oraz ogniomantą grzybrlem, więc możemy sobie tym zastawić stół i przy okazji zadać, zadać trochę damage'u. Do tego wszystkiego mamy też amalgację, która pozwoli nam stworzyć jeszcze większą ilość murloków i jeżeli mamy taką potrzebę, możemy większą ilość murloków zapodać na stół. Hex, taki jeden kontrolny, żeby coś tam seksować w razie potrzeby. Pieczara, nauczyciel szkółki, czyli takie dobre karty, mistrz ostrzyp, czyli kolejna karta, odpowiedź na bronię, papuga do tego co mówiłem, kukciastek, który jest po prostu spoko, bo ma heala, jest murlokiem i ma jeszcze broń, Bran, który kombi się z paroma kartami w deku, Ogniomanta, Grzybotłuk, który daje nam mroźny powiew, Bolner, który kombi się poniekąd z przykładowo zaśnieżonym strażnikiem, czy z Mutanusem, Pidrannie, które dają nam po prostu opcję na usuwanie przeciwników, no i mroźny powiew jako forma drawu, forma, mm, forma drawu czy forma kontroli stołu. Tutaj widzę, że też przeciwnik taki trochę niemrawy, więc chyba zmienimy sobie grę. Jesteśmy w kolejnej giereczce, zostawimy sobie pieczarę, zostawimy sobie błazenka na start, niech będzie i zobaczymy, co tam jeszcze nam dojdzie. Strażnik akurat na start nie jest zbyt dobrą kartą, więc takie trochę mech ech. No ale lecimy i mm, gramy, no bo innego wyjścia nie mamy. Znaczy teoretycznie mogę się poddać, ale to trochę bez sensu. Dobra, mamy tego gościa. To teoretycznie może sprawić, że zagramy w trzeciej to i to. Może, tak będzie, zobaczymy. A w czwartej to. A w piątej jeszcze nie wiem co. A w drugiej Hero Power. Nie, w drugiej Gradotłuka. Okej, sztos play. Podoba mi się. Mamy już ziomeczka, mamy spelek, więc może być gitareczka. Hmm. Not funny. Papuga. Oczywiście wytradujemy, gramy błazenka, gramy to, bo nie ma na co czekać. Znaczy oczywiście można by to było podtrzymać. A może tego wezmę? A niech będzie. E, można by to było podtrzymać. Natomiast no, nie odczuwam takiej potrzeby. No i weźmiemy najlepszy Hero Power w grze, czyli Life Tapa od Warlocka. Dzięki temu będziemy mieli dodatkowy draw, co może być tutaj znaczące. Nie powiem, że potrzebne, ale znaczące jak najbardziej. Moneta, ok. Ok, może być. Tu gramy na pewno takie. Bez dwóch zdań. I myślę, że wytradujemy.
No, myślę, że tak, pozbędę się. Budujmy sobie przewagę na stole, bo gdybym to zostawił, no to on traduje to za friko. Jeszcze mi zabije tego, co ma trzy ataku, później tym muszę i tak dalej. Te parę damage'u raczej mnie nie zbawi, a no, posprzątanie stołu już jak najbardziej może mieć pozytywny efekt. No tutaj niestety niezbyt fajna sytuacja. W tym układzie ja myślę, że zrobię sobie coś takiego. Zagram sobie to, ale nie zagram sobie tego na spele, bo on ma drogie spele, bo to Big Spell Mage, tylko na stronników. I na razie jedyne co zrobię, to zrobię tak. A w następnej turze pomyślę, jaką akcję wykonać z panem Gnolem ze Złotych Włości. Nara. Nie będzie takiego granka. Mhm. Hex. Hex raczej nie wchodzi tu w grę. Zróbmy sobie tak. Na razie to zamrożę. Zobaczę, co dobiorę. Dobrałem gra do tłuka. Tego nie zagram, więc to sobie zagramy. To sobie wytraduję. Czy ja chcę już tradować? Nie. Tak. Nie mam takiej potrzeby jakiejś wewnętrznej. On teraz może zagrać tą prowokację, co wymienia spell kosztów, yy, koszt spelli. Ale nie zagra. Więc sytuacja dosyć mocno dobrze pod kontrolą. W sumie dosyć dobra sytuacja, wszystko pod kontrolą. O! To już nie jest fajne. To nam się wcale nie podoba. No i tak się kończy nie tradowanie, nie? Tak myślę nad tym, bo w sumie mogę zacząć zjadać mu karty z ręki. Może nie być głupie. A on mi co zrobi? Wytraduje jednostki dwie. Dobra, dawaj. No, całkiem spoko. I w następnej turze też możemy sobie to zagrać, żeby zjeść mu coś. Fajnie byłoby Brana dobrać, wtedy moglibyśmy zjeść dwie karty nawet. Uuu, u, u, u. To jest fe. Bardzo fe. No i tutaj macie efekt nie tradowania jednostek, nie? Ziomek pięć jeden. Znaczy on w sumie no nie ma za bardzo czego, to co zrobić tym ziomkiem. No ale gdybym miał jednostkę pięć pięć, no to zginęłaby pięć pięć. Warto o tym pamiętać. Tu oczywiście będziemy tradowali. Na początku zagramy sobie tego, żeby szamać coś dobrego.
Zawsze to jeden spelek mniej zjedzony. Zawsze to jest... Zawsze to jeden spell mniej. Albo jeden spell zjedzony. No dobra, może być tak. No i dogramy sobie naszą pieczarę. O, teraz mamy mocny, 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 bardzo mocny stół.
Mm, właśnie tak!
Dobra, już jest trochę... Nie, dalej jest w sumie mocny. No, heks za dziesięć many. Trochę nie, nie, nie za dobrze. Prowokacja nie stanowi dla nas problemu.
Kto nam przeliteruje Sinashari?
Ale możemy zrobić tak.
Kto się zgłosi?
Myślimy już o litalu. Myślimy. Trochę odległym, ale myślimy. Więc weźmy takiego. Możemy też zrobić tak.
Kto nam przeliteruje Sinashari? Kto się zgłosi?
Inaczej pójdę tę błyskawicę. Możemy też zrobić tak. Możemy zrobić tak. Możemy zrobić tak. Smoki, o ile są groźne. Smoki, o ile są groźne. Czy tak, chciałbym powiedzieć, że nic nam nie zrobią, ale nie no, w sumie co, co może za smoki dostać, co nam zrobią jakąś wielką jazdę? Nawet jeżeli dostanie najlepszego smoka w grze, cokolwiek by to nie było, to i tak mamy heksa. Ziomek cztery osiem z prowokacją jest whatever, Deathwing jest whatever, bo i tak mam heksa i tak go zabijam, bo mam trzydzieści ataku na stole.
Siedem ruchów do przodu.
Więc ja sobie robię tylko
Jestem tobą oczarowana.
raz, dwa, trzy. Do następnej gry zapraszam cię już teraz. Yo! Dobrze, co my tutaj mamy? Mamy czwórkę, mamy dwójkę, mamy piątkę. Dobra, zostawmy tak może. Niech będzie.
Zło jest blisko.
Mamy ogniomantek Grzyberla. Zło jest blisko, przyjdź do nas na boisko. Tutaj hardkorowy Demon Hunter i to jest nie wszystko. Czy ja używam coina? Nie, gram powoli. Pieszy mi się. Tu, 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 tu.
Co za znalezisko! I to nienaruszone!
U. Dobra, mamy zagranie na następną turę, dobra. Trudno się mówi. Z tym nie zrobię, a w następnej turze zagram sobie kawernę. Natomiast ten ziomek z tym dobieraniem. Hmm.
Co ja spaczę?
Mm, hmm, hmm, hmm. No, nie jest cool, bym rzekł, ale i tak ciśniemy takie. Bez dwóch zdań.
Każda blizna to zwyciężony wróg.
Eee, krapendo, krapendo, krapendo. Not good, not good.
Moja stara moc!
Uderzam!
Oh my god, on miał jeszcze drugie takie badziewie. To niedobrze. To nawet bardzo niedobrze. Eee, e, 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 e. Przydałoby się dobrać jakiegoś murloka, żeby móc tego wykorzystać. Bo z tym to tak trochę jeszcze zajmie. Chyba że teraz rzucę tego i dobiorę trzy murloki. Może, to wiem. No. Moja kawerna miała być taka super.
Każda blizna to zwyciężony wróg.
Tego nie... O. U, u, u. siedem, sześć, dziewięć, graj. Graj, panocku.
Uderzam! Uderzam!
Chyba se kpisz, no ziomek, kuźwa, co to za porno draw? Hopla. Mm, niech będzie ten. Jeszcze dorzucimy gagatka. Boże, ale zwaliłem, że mogłem tego zagrać. What the fuck. Jak tam granie na paragonach? Jest co robić, czy już nuda? W sensie w Diablo? Hmm.
Kto nam przywita Zina Szari? Kto się zgłosi?
Boże, przeszywające zimno. Może jak ja bym wiedział, co to jest przeszywające zimno, to bym się bardzo ucieszył. Dobra?
Hearthstone przeszywające zimno.
Kartu, kartu, a czas ucieka.
To chyba nie jest to. Kurde.
Jak to w ogóle możliwe?
Ej. Przeszywające zimno. Przejmujące zimno. Przywróć pięć zdrowia twojemu bohaterowi. A, okej. Nawet spoko. Serio, za pięć tysięcy zrobić. Tak, tak. Dokładnie to jest dub. Mm, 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 mm. Dobra, healaj mnie. Okay. Chwilę, bo my chcemy zrobić tak, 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 tak. I możemy dorzucić jeszcze tak. I to też możemy dorzucić, koniec końców.
Gotowe.
Więc graj. Cześć, Delus. Jak tam granie na paragonach? A no, no, jak to granie, no. Znaczy nie wiem, no w sumie powtarzalne, tak, jeżeli mam być szczery, trochę to Diablo się staje. W kółko robi się jedno i to samo. No ale ja też nawet nie mam za bardzo czasu, kiedy się, że tak powiem, rozpędzić, bo mm, są inne rzeczy do zrobienia. Dobra, zróbmy tak, zróbmy tak, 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 tak i tak. I możemy dorzucić też tego, niech będzie. I dzięki temu mamy heala. Nie no, raczej G G, no ciężko tu chyba będzie przegrać. What you gonna do? Tu, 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 tu. Furia. Poci. Poci Beuroci. Elo, mordeczko. I tyle. Dobrze, co my tutaj mamy? O Boże, jakie piękne rozdanie, aż chyba do wyrzucenia. No wszystkie najdroższe cztery karty dobrałem. Ciekawe, jaka jest szansa na to, że dobierzesz cztery najdroższe karty z deku. Dzięki za reklamki.
To sobie zagramy w pierwszej. Mamy rybole, rojniki piranii. Będą, be, będą zagrywane.
E, przysiągłbym, że to się łączy.
O, mechy. Hmm, ciekawe. Mam osiem kart, mam dziewięć kart. Rzucanie tego to raczej nie jest zbyt błyskotliwe. Więc zróbmy tak. O, to trzeba by zabić. No nie no, nie ma co kombinować. Chyba że zrobię... No no w sumie mogę zrobić tak, to się pozbędę i tego, i tego. Ja pierdolę. Kurwa, mistrz! Po prostu mistrz. Jak tam dzisiaj samopoczucie? No spoko. Nie narzekam, że tak powiem.
Obserwacja, analiza, atak.
Obserwacja, analiza, atak. Jest! Udało się niczego nie popsuć. Fuck yeah. Sztoszendo.
Żadna fala nie zatopi tego statku!
Oj, żadna. Gramy chyba nagę. Tak myślę.
Kto
Naga się wydaje spoko w tym momencie.
Kto się zgłosi?
O, może być. Zabijemy z tego. Graj. Siemandero. Jak tam wygląda teraz meta? Dalej papier, kamień, nożyce, to trzeba mieć skilla, żeby wygrywać.
Błąd. Gorący kubek.
W grzech, grach karcianych zawsze jest papier, kamień, nożyce. A przynajmniej jest to objawa, objaw zdrowej mety. I zawsze trzeba mieć skilla, żeby wygrywać. Jak gównianie by to nie wyglądało, to i tak trzeba mieć. Więc nie bardzo wiem, o co pytasz. Więc krótko. Um,
Tak sobie myślę.
Nie! Ożeż, kurwa mać. Zapomniałem o tym, myślałem, że nagle zagrywam.
C H A L K O czterysta osiem odnowił subskrypcję. Dzień doberek, C.
Dzień doberek, dziękuję za subeczka. Och, krapendo. Och, krapendo. No chyba raczej żabliu, żabliu. Dobra, to trochę ratuje sytuację.
Jak chuchnie, to cię zdmuchnie!
Dawaj.
Mnie żywioły. Prowadźcie mnie, żywioły.
A bo to on powtarza. No, zapomniałem.
Żywioły. Gotowe.
Daj pan spokój. To ciekawe. Wysnułem taką teorię, że zazwyczaj jak ktoś się pyta o to, czy w tej grze trzeba mieć skilla, żeby wygrywać, albo tam jakieś losowe inne pierdolotto, to jest oznaką tego, że on sam tego skilla nie ma. Tak teraz mi to przyszło do głowy. To chyba nawet mądre jest. No, odwal się z tym... O, chwila.
Kto wie, jakie tajemnice uda nam się odkryć.
<laughs> Co tu się kurwa odpierdala na tym stole? Czekaj, idę po papugę? Czy idę po żywiołaka? Ene due fikerabe. Papuga czy żywiołak? No niech będzie, że idę po papugę. A, jest! Eee, silence. No nie, nie będzie silence.
Prowadźcie mnie, żywioły. Gotowe.
O! Za każdą mackę zniszcz losowego wrogiego stronnika. No to się chyba nie przyda. Ci się odmrożyli, ty sztos! To mogę teraz walnąć za dużo damage'u.
Tym razem ci się uda.
<laughs> Ale to głupie. <laughs>